W paru słowach chciałabym przypomnieć wszystkie sukcesy Mateusza, a są to wyróżnienie oraz nagroda specjalna w regionalnym konkursie fryzjerskim w Sosnowcu, wyróżnienie oraz drugie miejsce w międzynarodowym konkursie fryzjerskim w Żywcu, złoty oraz srebrny grzebień w międzynarodowym konkursie fryzjerskim w Rybniku, pierwsze miejsce w konkursie Sprawny w zawodzie fryzjer w Częstochowie, szóste miejsce w ogólnopolskim konkursie fryzjerskim Sprawny w zawodzie fryzjer bezpieczny w pracy w Tarnowie. Mateusz był uczestnikiem wielu profesjonalnych szkoleń, m.in. Akademii Berendowicz-Kublin oraz Wierzbicki i Schmidt. We wszystkich konkursach, we wszystkich promocjach z bardzo wielkim zaangażowaniem, promując przy tym szkołę, jak i ten piękny zawód fryzjer. Dlatego też zwróciliśmy się, pani dyrektor tutaj zwróciła się z prośbą do sponsorów, którzy zasponsorowali, Mateusz tego nie wie, teraz się dowie, specjalną nagrodę, szkolenie w Akademii Berendowicz-Kublin. Bardzo poproszę, ponieważ sponsorów nie ma dzisiaj z nami, pani dyrektor przekaże tą nagrodę dla Mateusza. Zapraszamy.
Ja nie będę wymieniać już wszystkich sukcesów Mateusza, bo zostały wymienione przez panią profesor Józefę Waliczek. Także chciałam serdecznie podziękować w imieniu dyrekcji, nauczycieli, młodzieży za reprezentowanie nas na konkursach krajowych i zagranicznych, bo był to konkurs międzynarodowy również. Do naszych życzeń i podziękowań dołączają się sponsorzy. To szkolenie państw Akademii zasponsorowali nam państwo Magdalena i Piotr Duda i również w ich imieniu bardzo chcieli być tutaj razem z nami, ale inne obowiązki po prostu wyprzedziły nas i nie pozwoliły na to, żeby byli z nami. Serdecznie gratulujemy i wręczam, Mateusz, nagrodę szkolenia upięcia i koki w Akademii Szkoleniowej Berendowicz N. Kublin dla Ciebie za wszelkie zasługi. Dziękujemy i gratulujemy.
Prosimy o słowa wdzięczności Mateusza.
Ja bym chciał bardzo podziękować moim rodzicom za wsparcie i Po prostu za to, że są, dyrekcji, nauczycielom za to, że właśnie w tej szkole mogłem rozwijać swoje pasje. Pani Józi Waliczek za to, że na każdy konkurs była ze mną. No i za wszystko. Sponsorom za taką piękną nagrodę, moim koleżankom, oczywiście pięknym modelkom, bo bez nich to by tu nas nie było. No i po prostu wszystkim dziękuję.